Cześć, dziś mam dla Was grę GLOW. GLOW to jest gra niezależna językowo, więc jeżeli Wam się spodoba to, co tutaj zobaczycie, to na pewno można ją gdzieś dostać w o internetach. GLOW jest to gra, która w bardzo specyficzny sposób będzie uczyła nas e, zbierania kart i um, budowania silniczka, a to wszystko jest na takiej monochromatycznej planszy, wszystko jest czarno-białe z tymi pięknymi przebłyskami koloru. To oczywiście nie jest dla wszystkich, te grafiki nie wszystkim się podobają, ale dla mnie ta gra właśnie tym mnie do siebie przyciągnęła, tymi właśnie grafikami, tym jak ona wygląda, jak się prezentuje na stole. W grze GLOW każdy wybierze jednego z tych bohaterów, aby rozpocząć rozgrywkę. I tak jak widzicie na górze tej karty, każdy ma nadrukowane, ile kości ma w swoich początkowych zasobach i czy ma jakieś zdolności. Na przykład tutaj ten czerwony lisek ma trzy kości, daje nam cztery punkty, ale nie ma żadnych specjalnych umiejętności, a z kolei tutaj wszystkie inne karty mają dwie kości i jakąś specjalną umiejętność. Wybieramy sobie takiego bohatera i dobieramy właśnie kości tutaj z puli kości, które e, przypasują właśnie tym bohaterom. Bierzemy wszystkie małe kostki i rzucamy nimi, e, żeby zobaczyć, co na nich wypadnie, i wtedy przepasowujemy je do tych symboli na planszy. W naszej kolejce będziemy wybierali kartę i kości, które są do niej przypisane. Jeżeli na przykład wybrałabym kartę tego smoka, zabrałabym wtedy te trzy kości razem z nim. Powiedzmy, że tak właśnie zrobię. Czyli mam teraz w puli te trzy kości, które były przypisane do tego smoka oraz dwie fioletowe kości z mojej postaci. Każdy z graczy potem dobierze kolejną kartę i jeżeli gramy w dwie osoby, to ja jako pierwszy gracz mogę się również jednej karty pozbyć i położyć ją na stosie kart na, na cmentarzu. Powiedzmy, że pozbędę się um, tej karty i wtedy mój przeciwnik dobiera sobie kartę do swoich zasobów, a te pozostałe karty idą też właśnie na stos kart, na, na stos cmentarza. I tutaj dobrym jest to właśnie, że w każdej rozgrywce, w każdej rozgrywce, niezależnie od tego, w ile osób gramy, przejdziemy przez całą talię tych kart i wszystkie z tych kart zobaczymy, ponieważ gra kończy się wtedy, kiedy skończą się karty, a że czyścimy właśnie cały rząd na samym końcu kolejki, wtedy każdy, przy każdej rozgrywce zobaczymy wszystkie karty. Biorę wszystkie kości, które mam w swoich zasobach, czyli dwie fioletowe z mojego bohatera i trzy mniejsze właśnie, które były do, przypisane do tego smoka, i nimi rzucam. Wyrzuciłam cztery krople i liść. I teraz na czym tutaj to wszystko będzie polegało? Moja karta mojego bohatera pokazuje, że jeżeli, jeżeli wyrzucę trzy takie same symbole, dostaję pięć punktów.
I karta smoka, którą dobrałam, pokazuje mi, że za trzy takie same symbole otrzymuję cztery punkty. I tutaj dobrym jest to, że te kości wykorzystywane do kart można je powtarzać. Nie można dwa razy użyć tej samej karty, ale można użyć tych samych kości do dwóch różnych kart, więc ja bym użyła tych trzech kropel, żeby dostać pięć punktów oraz cztery punkty za tego smoka, czyli w tej turze dostaję dziewięć punktów. Teraz do czego wykorzystuję te symbole po właśnie wykorzystaniu kart? Jest to przesuwania się po mapie. Za każdym razem, w każdej kolejce mogę wydać te symbole, aby przesunąć się właśnie po tej mapie. Aby przesunąć się tutaj w tę stronę, muszę wydać kroplę oraz liść, czyli wydaję te dwie kości i przesuwam mojego mepla. Aby przesunąć się tam, muszę nie mieć w swoich zasobach ognia, nie mam, czyli przesuwam się tu. I mogę na przykład wydać kolejną kroplę, żeby przesunąć się tutaj. Żeby przesunąć się tam, z kolei musiałabym mieć żeton świetlika i wykorzystać żeton stopy, których nie mam akurat w swoich zasobach, więc zatrzymuję się tam, gdzie jestem. Jeżeli miałabym takie żetony, mogłabym przesunąć się tutaj i wtedy tutaj zbudować mój domek. Każde takie pole może mieć większą liczbę domków. Oczywiście każdy gracz może mieć swój domek na takim polu i na koniec gry otrzymujemy tyle punktów, ile na takim polu jest em, narysowane. Najwięcej można otrzymać dwadzieścia punktów za taki domek. Na koniec rundy kości małe, które mieliśmy, każdy miał swoje małe kości, rzucamy je ponownie i dodajemy do zasobów, które są na planszy. Jeżeli jakiś zasób nie ma kości, tutaj kładziemy właśnie żeton stóp. Na samym końcu gry będziemy również otrzymywali punkty właśnie za nasze um, stwory, które mamy w swojej gromadzie. Takie punkty zaznaczone są właśnie takim oto symbolem i będziemy również liczyli, ile mamy świetlików. Chcemy mieć tyle samo lub więcej świetlików niż naszych um, stworzeń, żeby otrzymać dodatkowe punkty. Gra kończy się wtedy, kiedy skończą się karty w tej talii i osoba z największą liczbą punktów wygrywa. Taka plansza tutaj, którą mamy, jest dwustronna. Druga strona również jest monochromatyczna, ale tutaj z kolei mamy łódki. Każdy z graczy rozpoczyna ze swoimi łódkami na środku planszy i będzie się nimi przesuwał w zależności od tego, co jest potrzebne takim łódkom do przesuwania się po tej planszy. Będzie się przesuwał i również otrzymywał punkty właśnie w zależności od tego, gdzie takie łódki będą miały swój port. Jeżeli chodzi o wykonanie Glow, to ja jestem pod wielkim wrażeniem. Rysunki na tych kartach są niesamowite. Ja uwielbiam takie um, właśnie taki rodzaj sztuki. To jest tusz na białym papierze, no jest prześliczne. E, są niektóre te zwierzaki trochę straszne, <laughs> bo tutaj mamy, gdzieś jest zwierzak, który wygląda prosto jak z jakiejś gry o Cthulhu, ale no niektóre są przesłodkie, także naprawdę warto się nim przyjrzeć bliżej. O, tutaj mamy na przykład coś, co wygląda jak koń z ośmiornicą na głowie. Także naprawdę patrzeć mogę na tę grę godzinami. Do tego mamy te kostki. Przepiękne, półprzeźroczyste kostki. Te symbole, które są jakby naklejone na te kości, nie dają mi, nie robią mi żadnej różnicy. Te kostki i tak są przecudne i się tak bardzo fajnie wyróżniają właśnie na tym czarno-białym tle.
Żetony, jak to żetony wykonane z tektury. Jeżeli chodzi o atmosferę, to niby to jest takie każdy sobie, że każdy zbiera swoją drużynę tych potworków, ale niektóre z tych potworków, kruki, mają negatywne, negatywną interakcję tutaj, która nam wchodzi do tej gry. Wtedy używamy tej czarnej kostki i ta czarna kostka albo wtedy blokuje taki typ zasobu dla naszego przeciwnika, albo daje im ujemne punkty. Gra moim zdaniem jest bardzo regrywalna, tym bardziej, że właśnie mamy dwa, dwie strony tej planszy i za każdym razem no, ta gra też będzie inna w zależności od tego, jakie karty dobierzemy. No i moim tutaj dużym plusem dla mnie jest to, że widzimy wszystkie karty podczas każdej rozgrywki, więc nawet w rozgrywce dwuosobowej zobaczymy całą talię tych kart, ale za każdym razem będziemy mieli inne karty do wyboru i inne karty w swojej drużynie. Fajnym też jest to, że każdy tutaj z tych początkowych naszych bohaterów ma inne umiejętności, inne, inne kości, inne, czy niektóre dają nam punkty, czy niektóre dają nam inne rzeczy, które możemy wykonywać właśnie podczas rzucania kośćmi i budowania tego silniczka. Także naprawdę tutaj regrywalności jest sporo. No i duży plus za to, że gra jest językowo niezależna. Zasady gry są naprawdę bardzo proste, są intuicyjne, jest sporo symboli, ale da się ich naprawdę bardzo szybko nauczyć. Duży plus za to, że są żetony przerzucania kości, że jeżeli coś nam nie podpasuje, to możemy kilka kości sobie na przykład przerzucić. No i też plus za to, że ta gra nie dłuży się. Ona nie jest na stole dłużej niż byśmy tego chcieli. Pół godziny do czterdziestu pięciu minut, naprawdę bardzo szybko się gra. Jeżeli jesteśmy już ograni i zna-, ro-, rozumiemy wszystkie karty, rozumiemy wszystkie symbole, to naprawdę gra się bardzo, bardzo szybko. Glow jest naprawdę grą, która jest jedyna w swoim rodzaju. Nie grałam nigdy w nic podobnego. Jeżeli chodzi o grafiki się wyróżnia, mechanika się, mechaniką się wyróżnia. Moim zdaniem Glow powinna być na półce każdego, kto właśnie lubi gry, kto lubi turlanki, lubi piękne kości, gry świetnie wykonane, budowanie silniczka, gry, które są niebanalne, wyglądają niebanalnie, niebanalnie się w nie gra, które są niedługie, łatwo się je tłumaczy i tak jak mówię, no ta niezależność językowa tutaj jest naprawdę czymś bardzo dla mnie ważnym. Na razie.